Dzisiaj w parafii Zbuczyn wielkie święto, odpust świętego Stanisława. Jest to uroczystość przede wszystkim duchowa, odpust, zyskanie łask Bożych, bo jeżeli Bóg jest w sercu, to i w sercu jest także wielka radość. Wyrazem tej naszej radości jest festyn parafialny, który organizujemy już po raz trzeci i jest to doskonała okazja, żeby integrować parafię, żeby bawili się wszyscy razem, i dorośli, dzieci, młodzież. I dlatego na każdy festyn przygotowujemy różnego rodzaju atrakcje. Jest i dobra muzyka, są kiełbaski z grilla, konkursy, gry dla dzieci i dla dorosłych, różnego rodzaju atrakcje, kiermasz, zamek powietrzny, gdzie można sobie poskakać, wieczorem zabawa, a gwoździem programu w tym roku będzie kabaret, w którym będą występować i księża, i wójt też, i młodzież, lektorzy i KSM. Wie proboszcz co, ja to czasem dziękuję Panu Bogu za celibat i zazdroszczę proboszczowi celibatu.
Błogosławiony celibat.
Tak jest. No bo ja jako wójt muszę ciągle, no osoba musi być reprezentatywna, no i ta żona ciągle się odchudza. A no właśnie, a jak tam wikarzy, jak tam wikarzy?
No miałem ostatnio trochę niepokoju, bo 4 lata temu tak obserwowałem nad domem pana wójta bocian latał. No i przyszła za 9 miesięcy córka. Ostatnio patrzyłem tutaj nad domem Kondraciuków, bocian latał. No i za 9 miesięcy przyszedł syn. No i rok temu patrzę, nad plebanią bocian lata.
Dobra. I co, i co?
No nic. Ale parafianie strachu mieli.
A zwłaszcza parafianki.
Przy takich inicjatywach jak ta dzisiejsza, jak zwykle nie może zabraknąć Gminnego Ośrodka Kultury. Już drugi raz na zaproszenie księdza proboszcza jesteśmy razem na pikniku. Włączamy się w organizację, własnym potencjałem pomagamy. Kto nie był, niech żałuje.
A to wszystko służy temu, żeby z ludzi zdjąć troszeczkę taką sztywność, bo czasami z biegiem lat, w miarę upływu wieku człowiek trochę sztywnieje, no niestety. A chodzi o to, żeby się wyluzować, bawić się razem i żebyśmy byli spontaniczni, uśmiechnięci, radośni i zżyci. I myślę, że to się uda. Atmosfera robi się coraz bardziej gorąca, także jest świetna zabawa.
싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자.
Ja z moją babą to się nie zgadzamy w ogóle. Takie mamy różnice poglądów, że nawet czasami, która godzina, to się nie zgadzamy.
Bo kobietę to zasadniczo trzeba kochać, a nie rozumieć.
A życie rodzinne to jakaś cholerne wojsko jest. A niestety ty zawsze na najniższym szczeblu.
Dobrze, że my tę swoją ławeczkę mamy, to i pogadać w spokoju można.
No, my tu sobie w miłym towarzystwie siedzimy. W gardle nie zasycha.
No, bo towarzystwo to zasadniczo w piciu najważniejsze jest. Z tego smak wynika.
A tam im ciasno jakoś.
Stoją i się cisną.
A tam <laughs> Popatrz, jakim tam ciasno, nogi ich bolą.
I słońce im w oczy świeci.
Ciekawe, czy im w gardle nie zasycha?
A ty tu co, znowu na ławeczce siedzisz? Kozy niepojone, mawrota już łapiesz? Jazda!
Ten to ma babę.
Się zapomógł, co? Ale
Ludzie to mają biedę.
Pierogi ulepione, nie ma kto ich zabrać do domu.
Jak się na chłopa z wałkiem nie wyleci, to nie posłucha.
Jeszcze chyba lepiej trafi.
Chłop to czasem w bagno może wpaść. Oj!
Oj może, oj może.
Pietrek, Pietrek! A ty kuźwa tu znowu na tej ławeczce siedzisz? Raz, dwa do domu się zabieraj! Pogadamy sobie, pogadamy. Ja tu w radiu za 5 minut ma nam granie, a ty z bliźniakami będziesz siedział!
Moi drodzy parafianie, korzystając z okazji, że prawdziwy ksiądz proboszcz się przebiera, chciałbym was wszystkich zaprosić na mszę na godzinę 18. Ja nie będę odprawiał. Może będę spowiadał, bo słyszałem, że wójt doprowadził internet do konfesjonału. Ale jeszcze mamy kilkanaście minut, myślę, że 20 minut dobrej zabawy, do czego zachęcamy. I później, kto nie był, zapraszamy do kościółka. Wszystkiego dobrego.